Ej, dobra, dobra, kolego, zakończymy misję.
No, mam 60 FPS-ów. Nagrywam się? Tak.
Ale misji nie mamy, stary.
A, no tak. Ja mam zaakceptowaną jedną, więc...
Poczekaj. Dobra, lecimy.
Zadania. Mamy jedną wyspę, ja ją znajdę, jeszcze nie dawaj tego. Muszę ją znaleźć. Nie, nie, nie lecimy! To jest cały galeon pewnie, 4 osoby.
Raz się żyje.
Ty, patrz, widzisz tą czaszkę w powietrzu, taką chmurę?
Czaj.
Po lewo tak jakby.
Aha.
No.
Pierdolić, lecimy tam.
Chce ci się? Dobra.
Mhm. Raz się żyje.
Wszystko.
Pierdolić misję, lecimy na ten.
Zrefiluj sobie wszystko, weź, idź do beczek i no. Weź, zabierz wszystko, co możesz po prostu.
A, bo będzie klepa, tak?
No, weź deski, weź sobie żarcie. Lewo, lewo, lewo trochę.
Chłopc na lewo?
No, bo skała.
Nie prowadź, stary. No dobra.
Użyj lornetki, Q i lornetka. Widzisz takie wieże strażnicze tam.
Jest lornetka, to jest taka.
Q i czwórka.
No widzę to miejsce. Aczkolwiek nie widzę żadnego zagrożenia ze strony ludzi.
Wait, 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 wait. Wait. Kraken?
Czemu woda jest czarna?
Kraken?
Jak kraken.
Jest muzyka.
Ej, ej, kręć! Kręć, stary. Ej, woda jest czarna, what the fuck.
Ale się ruszamy.
Strzeli w naszą stronę.
Kuźwa.
Trafią nas, trafią nas.
Wiesz jak się... To jest... Bądź pod uwagę i naprawię dziury.
Trafią.
Trafili nas.
O, fuck.
O, w dupę!
Oberwali się.
O, w dupę! Rozwalili koło, nie mogę sterować.
Bez jaj. Bez jaj.
Naprawiłem, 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 naprawiłem. Naprawiłem, naprawiłem, naprawiłem. Strzelaj! Uwaga! Naprawiaj nam, pod podkładem pewnie leci nam woda. Deskami naprawiaj. Mówiłem, że to zły pomysł.
Spadamy stąd. Ej, zabierz nas stąd.
Nie mogę! Nie mogę sterować nic. Walczymy.
Umieramy właśnie.
I kotwicę.
To je napraw.
No naprawiam, naprawiam. Masz.
Ej, zabieraj nas stąd.
Myślisz, że co ja teraz robię? Spadamy. Oberwiemy, uwaga! Sprawdź pod podkład, czy nie leci nam woda.
Nie. Teraz tak.
Teraz tak. O! O, nie żyje.
A, oberwałem.
Ej, pomóż. O, dobra. I jakbyśmy weszli na wyspę i dali radę wejść, to tam by było fale szkieletów, nie, różne typy. Nie jestem, jak wygląda sytuacja. O, w dupę.
Dobra, uciekliśmy, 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 nie mogą nas zaatakować.
Aktualnie to nie. To było niezłe.
No, nie jesteśmy gotowi na to! BTW to jest normalna czaszka, bo jeszcze jest czerwona czaszka, czyli ognista, czyli jest o wiele gorsza. Tam jest... No w ogóle jakiego ty masz skina do łopaty?
O kurwa. O kurwa. Chodź na mapę szybko.
O, w dupę.
Kręcą na nas jacyś ludzie.
O, w dupę! To są dwa statki! Płyną idealnie na nas. Płyną idealnie na nas.
I od której strony płyną?
Cholera.
Widzę ich!
Gdzie?
Dwa statki! Boże, uciekaj! Uciekaj! No.
O, w dupę!
Bierz, bierz, szybko, szybko!
Oj, mi kliknąłem i strzeliłem. Dobra, weź ja mój sobie trafili.
Nie, okej, co mam robić?
Pomocy! Co to za gówno? Zrespiło się!
No tu, stary.
Nie, trochę bardziej w prawo, tak tylko ci powiem. Mi się wydaje, to jest chyba tutaj. A, no. Znaczy, to tak działa, że to nie jest... Zrespije się szkielety. Help, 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 biją cię. Dobra, zardzewiałe, leciutko złoty.
Ej, skrzynki bierzemy dla siebie, czy dla tego typa? Bo nie czytam dialogu.
No idziemy sprzedać to wszystko.
Aha.
Mamona musi się zgadzać.
A to po cholerę ten typo tu jest.
Nie wiem, dziki Henry. Zostaw dzikiego Henry'ego. Ciekawe, ile ten szafir będzie kosztował.
Na razie.
Dobra, zobaczymy tą przystań, to skręcimy w razie czego. O kurwa! Za nami!
Tak?
Cały galeon.
O kurwa.
Żej.
Chyba kotwica. Musimy hamować.
Drifta chcę zrobić. I w prawo, no, no mocno, mocno, mocno. Jak my teraz wykręcimy, by the way?
Możemy się zacofać przecież XD.
<laughs> Okej, bierz szafir i skrzynię.
Patrz, możemy zrobić tak.
Znaczy, bierz skrzynię. No nie. Sprzedaj, a nie. Syreni szafir. O kurna. 1500. A ty ile dostałeś?
No, a 1500.
A, no to dostajemy tyle samo, więc nie ma co. Nieważne kto sprzeda. A ile to? 200. Ten szafir był naprawdę drogi. Mamy... O matko boska, misja zagadkowa. Chwała Mary... Poczekaj, nie, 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 jeszcze nie dawaj, jeszcze nie dawaj, jeszcze nie dawaj. Bo misja zagadkowa, najpierw musimy odkryć, co to za mapa. Nie dawaj, nie dawaj, no serio.
Zakręciłem.
Ty, uda nam się? Ty, udało nam się! No dobra, walniemy, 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 ale jest git, jest git.
Żagle.
Teraz w lewo, teraz w lewo, ja to naprawię.
A tam żagle ustaw. Odwiedziny wyspy.
Jest, jest. Odszukaj kraba namalowanego na środkowym kręgu na północny wschód. Gdzie ziemia skarb skrywa. Kilka kroków, 7 na północ, północny wschód, tam sztychy łopaty fortunę odkrywa. Czekaj, gdzie jest środkowy?
Boże, co ja mówię. Jakaś świnia to jest.
Widzę coś namalowanego, ale nie wiem, czy to jest to.
Mam szukać namalowanego kraba, tak?
To jest... A to jest łódka z rybami. Środkowy kręg. To jest tam.
Znalazłem XD.
Co masz?
No.
<laughs> Skamowali cię. Beczka wybucha. Ała!
Ups.
Mam kraba, mam kraba, mam kraba, mam kraba.
Dobra.
Znalazłem. Zobacz. To wygląda jak krab, to jest to.
To jest krab.
Dobra, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem.
Okej. NE, dobra. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć.
Mam!
No.
Ej, czekaj. Uuu! Weź złoto! Ja biorę kuferek, ty bierz to.
Lecimy.
A jego nie da się... O kuźwa!
Gdzie ty jesteś?
Boss za tobą, boss za tobą! Ty też można sprzedać.
Już jednego bossa zabiłem.
O, to jest bardzo dobra czaszka! Ej, sakiewka złota. Ej, wziąłeś czaszkę?
<laughs> O kurwa, odbijam się stąd.
Oj. <laughs> No i <laughs> czekamy. Dobra, nie, F.
Dobra, musimy kontrolować.
Walniemy. Czekaj, to ja od razu załaduję, no. Nasze działa. Tutaj jest ja kuferek. Ile? Kuferek? Ile, ile, ile? Ale pewnie... Trochę mało. Czaszkę tu, nie tutaj, nie, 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 tutaj, chodź. Czaszki są, to jest naprawdę dużo warta czaszka, no właśnie.
1309, o Boże.
A teraz wiesz co robić. Trzymaj. No, <laughs> potrzebujemy całe 4 osoby, żebyśmy to zagrali. Uwielbiam tą grę. Okej. <laughs> Pod T masz emotki. Nie, nie T. Y? Pod Y masz emotki. Pojawia.
Chcesz kokosa?
Dzięki za kokosa. <laughs> Patrz, świnia!
Gdzie są to?
Po kilka fal normalnych szkieletów, potem już się zrespi boss.
Oni mają...
Dawaj, dawaj. Dobrze.
Czekaj, ja idę uzupełnić ammo, okej?
Ale nie, z miecza po prostu będziemy się klepać. Nie ma co, nie ma co. Headshota dostał. No, ja się zajmę normalnymi. Dobra, rozwaliłem. Przeładowuję. Dostał w plecy. Szarżuj go, dobra, nice.
O, zabiłem.
Bierę jego czaszkę. Ej, pa, to, no.
Last.
O.
O Jezu, oj, o Jezu.
O cholera.
Nie, nie polecam wyjść za sterem. Ej, coś i... Nie rób tego, nie chcesz tego robić!
Dobra.
I git.
Ło. Drifta walnąłem. Kurna.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć.
Jest taki mały problem. Płyną na nas statki. Dwa statki gracza na nas płyną.
Cześć. Jak dwa statki?
Wracaj się. Toniemy!
Znalazłem w końcu.
Toniemy!
Zawracaj, człowieku, proszę cię.
Czekaj, bo pali mi się. O fuck. To był trochę zły pomysł.
Zawróć szybko.
Utonąłem. Zatopili nas.
O Jezu.
A i co się stało? A zatopili nas. A i odpłynęli sobie tak.
To co, na razie kończymy?
No.
To zaraz payday.
No.
No.
Symbolicznym akcentem utonęliśmy.
Tak.